Cześć, jest godzina piąta trzydzieści, przyleciałam właśnie do Azerbejdżanu. W Polsce mamy dwie godziny przesunięcia, czyli u Was jest teraz trzecia trzydzieści. Po całonocnej podróży jestem mega wykończona, ale podekscytowana, bo nowy kraj, nowa przygoda. W dzisiejszym filmie będziemy wałkować Baku, krainę ognia. Dla tych z Was, którzy jeszcze nie wiedzą, mam na imię Kaśka i witam Was na kanale Wałkowanie Świata. Jak to w podróży bywa, nigdy sto procent wszystkiego nie udaje się zrealizować, zawsze się coś posypie, zawsze. Tak i tym razem. Wynajęłam sobie samochód, ale dostałam przed chwilą telefon i wyobraźcie sobie, że ta osoba, która miała podstawić samochód, zażądała wyższej ceny i zaczęła jakieś próby negocjacji. Powiem Wam, że zdecydowałam się nie dyskutować w ogóle w tej kwestii, dlatego że z doświadczenia wiem, że jeżeli ktoś już na początku zmienia warunki umowy, to później może być już tylko gorzej. Trzeba trochę przeorganizować ten wyjazd, no i ogarnąć sobie jakoś dojazd do centrum Baku, prawdopodobnie autobusem. Klimatyzowany przystanek autobusowy. No skoro nie wypalił nam samochód, to trzeba załatwić jakiś inny transport. Jedziemy autobusem. Trochę było zamieszania z kupnem biletu, bo władowałam się od razu do autobusu, chciałam zapłacić kierowcy i kupić u niego bilet, ale okazuje się, że ani gotówka, ani bilet, tylko taka oto karta miejska, którą kupuje się w biletomacie. Kierowca pokazał, jak to zrobić. Dwa azerskie pieniążki depozytu się płaci za taką kartę, a za przejazd w jedną stronę jeden siedemdziesiąt. Więc ruszamy do centrum. Jechaliśmy z lotniska około czterdzieści minut i wyobraźcie sobie, że przez te czterdzieści minut temperatura urosła o dwa stopnie Celsjusza, także zapowiada się dzisiaj bardzo, bardzo gorący dzień. Idziemy teraz do hostelu, rzucić plecaki, a później ruszamy w miasto. No powiem Wam, że budynek nie wygląda zbyt zachęcająco od zewnątrz i w dodatku nie działa winda, więc z tymi wszystkimi tobołami musimy się ładować na piętro. Zobaczcie sami, jak ta klatka schodowa wygląda. Mega. Jak po wojnie. Oj. Pokój wygląda bardzo przyzwoicie, ja już się ogarnęłam, ale zanim wyjdę, to chciałabym Wam coś jeszcze pokazać. W Baku w Azerbejdżanie odbywa się Grand Prix Formuły jeden i wiecie co? Ta Formuła jeden przejeżdża właśnie tędy, pod oknami tego hostelu. Także można sobie wyjść na balkon i oglądać pędzące ulicami miasta bolidy. A z tamtej strony Widać symbol Baku, czyli trzy wieże nazywane płomieniami, jak na ognisty kraj przystało. Jest bardzo, bardzo gorąco. Naprawdę gorąco. No to lecę na dwór. Azerbejdżan jest jednym z tych krajów, które należały do Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich i powiem Wam, że widać to w architekturze, w takiej monumentalnej sowieckiej architekturze Baku. Zobaczcie tylko na ten budynek za mną. On nazywa się Domem Sowietów, a tuż obok znajduje się Plac Puszkina, więc tych nawiązań do rosyjskości jest dosyć sporo, ale niech Was to nie zmyli, dlatego że Azerbejdżan nie ma zbyt dobrych stosunków z Rosją. Znacznie bliżej Azerbejdżanowi jest do Turcji niż do Rosji. Azerbejdżan przez swoje położenie, ale również przez bogactwo w ropę naftową znajduje się na styku kultur. I oni faktycznie czują się tym państwem, które jest na tym styku kultur, o czym świadczą, świadczy chociażby ich flaga. Specjalnie przeniosłam się na tą stronę budynku, żeby pokazać Wam wielką, kolorową, powiewającą flagę Azerbejdżanu, a jej kolory nawiązują do Europy, do Turcji oraz do świata islamskiego. Przez długi czas było tak, że wydobycie ropy naftowej tutaj w Azerbejdżanie było największe na świecie i to powodowało, że ściągali tutaj ludzie z całej Europy. Było tutaj również dużo Polaków, dlatego w Baku znajdziemy również polskie akcenty, co pokażę Wam w dalszej części tego filmu. Żeby nie zrobić Wam mylnego wyobrażenia już na samym początku o Baku, o tym, że jest tu tylko sowiecka, monumentalna architektura, to muszę Wam powiedzieć, że to miasto jest bardzo, ale to bardzo nowoczesne. Jestem teraz na promenadzie, która ciągnie się wzdłuż Morza Kaspijskiego, a wzdłuż tej promenady piękne drapacze chmur. I za moimi plecami, i przede mną, nie wiem, czy to będzie widać, jest środek dnia, pełne słońce, trzydzieści pięć stopni Celsjusza. Zresztą, jak możecie zobaczyć, na tej pięknej promenadzie nie ma nikogo poza mną, bo nikt też nie jest tak szalony, żeby w takiej temperaturze tutaj chodzić. Jest wiatr, wydawać by się mogło, że jest fajnie i miło, ale uwierzcie mi na słowo, że tutaj wieje od tej wody takie gorące, gorące powietrze. Pokażę Wam jeszcze coś ciekawego. Z tamtej strony promenady znajduje się miejsce, w którym odbywała się Eurowizja. Tak jak Wam mówiłam, Azerbejdżan leży na styku kultur, choć jak zobaczycie na mapę, to wydaje się, że jest na tyle daleko, że powinien być już zaliczany do Azji, a mimo wszystko w Eurowizji biorą udział. I nawet wygrali. Kiedy wygrali, to w Baku były organizowane, był organizowany kolejny konkurs Eurowizji. Wiecie, kto tam występował i wygrał? Conchita Wurst.
Azerbejdżan jest krajem muzułmańskim. dziewięćdziesiąt siedem procent muzułmanów tutaj żyje, ale tylko dwadzieścia jeden procent deklaruje się, że religia ma dla nich jakiekolwiek znaczenie. Jeżeli się zastanawiacie, jak tutaj jest, skoro jest to muzułmański kraj, jak restrykcyjnie oni faktycznie podchodzą do tej religii, no to zobaczcie sami. To jest bardzo dobry obraz tego. Reklama piwa. Poza tym, jak przejdziecie się ulicami miasta, to bardzo rzadko widać kobiety, które mają zasłonięte głowy chustkami. Najczęściej są ubrane tak jak my, po europejsku. Tak jak Wam mówiłam na początku tego filmu, Azerbejdżan zwany jest krainą ognia. I powiem Wam, że architektura Baku bardzo do tego ognia nawiązuje. Te nowoczesne budynki mają takie opływowe kształty, przez co wyglądają jak płomienie. Na przykład te trzy wieże za mną, zwane właśnie trzema płomieniami, symbolizują trzy płonące wzgórza Azerbejdżanu. Z tych trzech wzgórz dzisiaj płonie już tylko jedno. Powiem Wam, że bardzo chciałabym to zobaczyć, a Wy? No to może uda się coś z tym zrobić. Ale najpierw chodźmy do miasta. Spójrzcie tam na drzewo. To są pierwsze ptaki poza wróbelkami, które udało mi się tutaj zobaczyć. On chyba nie umie za bardzo grać. Fajny kontrast. Z tej strony brama jak z Tysiąca Jednej Nocy, a tutaj szklany budynek, który jest wejściem do nowoczesnego metra. Pamiętacie, jak w Mołdawii pokazywałam Wam łady? No to spójrzcie sami, tutaj jest ich znacznie, znacznie więcej. Azerbejdżan, kraina ognia. Mam na to niezbite dowody, a oto kolejny z nich. Spójrzcie, oto herb Azerbejdżanu. W środku znajduje się płomień. Ten płomień jest nierozerwalnie związany z ropą, z wydobyciem ropy i jest wpisany w historię i kulturę tego miejsca, o czym będę jeszcze mówić. A teraz zobaczcie tutaj, jak wyglądał stary herb Azerbejdżanu, kiedy była to jeszcze republika należąca do Z S R R. Pamiętacie, jak mówiłam Wam, że Polacy przyjeżdżali do Azerbejdżanu? Otóż przyjeżdżali tutaj nie tylko po to, żeby pracować, ale również po to, żeby budować i tworzyć to miasto. Wyobraźcie sobie, że ten przepiękny budynek, który stoi tutaj obok mnie, jest autorstwa projektu wybitnego polskiego architekta. Jak dla mnie to jest najpiękniejszy budynek Baku z tego okresu. A mieści się w nim teraz Akademia Nauk.
Zgłodniałam trochę, a Azerbejdżan słynie z wyśmienitego jedzenia. Tak więc co wy na to, żeby pójść coś zjeść? Szczególnie, że jest tutaj jedno danie, którego koniecznie trzeba spróbować. Zwykle w filmach nie pokazuję Wam jedzenia, chociaż kanał nazywa się Wałkowanie Świata, ale dzisiaj postanowiłam zrobić wyjątek, a to dlatego, że to danie kuchni azerbejdża- azerbejdżańskiej znajduje się na liście Światowego Dziedzictwa UNESCO. Zobaczcie, jak to wygląda. To są takie mini gołąbki. W środku jest mięso z ryżem, a owinięte jest to w liście winogron. Jeszcze nie wiem, jak to smakuje, jeszcze nigdy nie miałam okazji tego spróbować, ale zaraz się przekonam. Nie jestem kulinarnym specjalistą, ale mogę Wam powiedzieć, że takiego smaku jeszcze w życiu nie czułam. To jest takie lekko kwaśne i z tego, co powiedział mi tutaj pan, który przynosił mi to danie, to w środku jest naprawdę jedynie ryż i baranina. Ale ja czuję tam znacznie więcej, no bo tak jak usłyszycie ryż i baranina, no to, to jest taki bardzo prosty smak, ale być może na skutek użytych tam przypraw to jest naprawdę wyjątkowe. Najedzona, szczęśliwa, więc mogę ruszać za miasto. Jesteśmy w świątyni ognia, która przez lata była przejmowana przez najróżniejsze religie. Wewnątrz płonie wieczny, wieczny, nie wieczny, wieczny ogień. Mówiłam Wam, że Azerbejdżan to jest kraina ognia i to jest kraina ognia dosłownie, dlatego że tutaj ziemia płonie, a płonie dlatego, że znajdują się bardzo duże zasoby gazu. Kiedy bardzo dawno temu przybyli tutaj Zaratustrianie, to przez to, że zobaczyli te płonące wzgórza i płonące miejsca, to myśleli, że na tej ziemi zamieszkuje jakieś bóstwo. I tak powstała właśnie ta świątynia. Uważa się, że pierwsza świątynia wyglądała w taki sposób. Bardzo prosto. A zobaczcie, to, to był drugi wiek naszej ery. Tak zbudowana była w tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim roku. Jeszcze do niedawna ogień, który płonął w tej świątyni, palił się non-stop, a to przez gaz, który wydobywał się z ziemi. Raz podpalony, cały czas zasilany, powodował, że ten płomień nigdy nie gasł. Ale kiedy zaczęto wydobywać ropę na szeroką skalę, to gazu zaczęło brakować i ogień przygasł. Teraz utrzymywany jest już tutaj tylko na pamiątkę w sposób sztuczny, ale również przez gaz czuję.
Powiem Wam, że już myślałam, że nie uda się tutaj dotrzeć. Tyle przeciwności losu było, ale jak życie pokazuje, dla chcącego nic trudnego jestem. To jest jedno z trzech płonących wzgórz Azerbejdżanu, jedyne ostatnie, które już zostało. Może nie robi tak wielkiego wrażenia, jakby się chciało, bo szczerze Wam powiem, myślałam, że tutaj całe wzgórze będzie płonąć, ale kiedy pomyśli się, że ten ogień trwa nieprzerwanie przez wiele, wiele lat i jest naturalnie zasilany przez gaz, który wydobywa się z podziemi, to jest to naprawdę niesamowite. Naprawdę człowiek sobie myśli w tym momencie, że natura jest niesamowita. Wiecie, jak tu jest gorąco od tego, jeszcze jak wiatr zawiewa, to mam nadzieję, że się tutaj nie, nie przygrilluje. Chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że złoża ropy w Azerbejdżanie się wyczerpują. Dlatego też z tych trzech płonących wzgórz zostało tylko jedno. I szacuje się, że tych złóż starczy maksymalnie jeszcze na czterdzieści lat. Co oznacza, że to jest też ostatni czas na to, żeby zobaczyć te właśnie płonące wzgórza, bo one również wkrótce zgasną. Jest już późny wieczór, jestem na promenadzie, a Baku, sami zobaczcie, budzi się do życia. Tak szczerze powiedziawszy, to jest dwudziesta druga. Jak dla mnie to zaczyna się już noc, a jest mnóstwo spacerujących ludzi. Nie dziwię się, pogoda zrobiła się dużo, dużo lepsza. Pootwierane są sklepiki, kawiarenki, można kupić lody. Wyobrażacie sobie, że w ciągu dnia zamknięte są budki z lodami? Teraz jest godzina dwudziesta druga. Macie ochotę na lody? Proszę bardzo. Do tego baloniki, kolejki, karuzele, zabawa na całego. Powiem Wam, że ujęło mnie to miasto.